Właśnie przyszłem z morza, zobaczyłem, jaka jest woda i teraz delektuję się piwem nad basenem. O, tam jest basen. To jest taki hotel wciśnięty między budynki, nie ma za dużo miejsca i dlatego tu jest taki długi budynek z tej strony. Są pokoje i dobudowane są tutaj takie dwa budynki. Tu jest jeden i tu jest drugi. Ja mam tutaj po tych schodach do góry, tam mam pokój z widokiem na krzoki. Tu jest cały basen. Tam się tam ryby smażą. No, także jest to taki hotel wciśnięty między budynki. Wciśnięty między budynki. No i niestety tak tu jest w Alanii. Gdzie tylko jest jakieś miejsce, to oni wciskają hotel. No ale jak ktoś mówi, hotel jest tylko po to, żeby się przespać. 19 listopada 2022. I tak se można siedzieć w ciepełku.